Dobra, jak wam to dzisiaj zagram sobie Black Ops 2, przez to, że sobie troszeczkę chciałem tak sobie na chillu pograć, tak kurde, nie spocić się za bardzo, no i takie tak logiczne, że będę się pocił, bo ja to kurde nigdy nie mogę grać sobie normalnie, tak sobie na chillu, bo dla mnie nie ma takiego czegoś jak granie dla chillu, co nie? Nie wiem, jak to ludzie robią, że mogą grać na chillu, ale dla mnie to nie jest. Jak jest gra competitive, to jestem competitive. Nawet jak gra nie jest competitive, jestem competitive. Jakoś tak od zawsze byłem taki competitive, nie wiem, jakoś dla mnie nie ma takiego czegoś jak fun w grach, no serio, jakoś tak sobie jak gram w grę, no to muszę być dobry. A jak nie jestem dobry, no to tak na serio, czy tobie się chce grać? Nie za bardzo. Kurwa, musimy grać Nuketowna. Nienawidzę Nuketowna, na serio, jakoś nie wiem. Kiedyś jak byłem młodszy, bardzo lubiłem Nuketowna, co nie? Bardzo kochałem Nuketowna, ale teraz jak tak gram sobie więcej, więcej, no teraz już może troszeczkę przestałem grać te starsze Call of Duty, ale i tak, i tak, no grałem sobie sporo. Jakoś tak, nie wiem, już tak nie, a jak to się nazywa? Nie sprowadza mi to fun Nuketown, jakoś tak kiedyś bardzo lubiłem, kochałem Nuketowna, ale teraz jakoś tak nie wiem, ogarnąłem, że ona jest taka, no nie wiem, taka do dupy tak na serio, nie będę kłamał, ta mapa jest taka do dupy. I też właśnie sobie zagramy balistą, bo kurde na serio, no jakoś nigdy nie byłem fanem balisty, jakoś bardziej DSR grałem 50, jakoś muszę się totalnie przyzwyczaić od nowa, bo no serio nigdy nie grałem tak za bardzo DSR, żebym kurde umiał tego skilla, bo na serio no zawsze byłem DSR fan, jakoś tak nie wiem, nigdy mi to jakoś balista, nie wiem. Ja w ogóle żadnych pamiątek nie mam w głowie, że w ogóle grałem DSR. Tfu, nie DSR, tylko balistą. W ogóle ani jednej pamiątki nie mam, że grałem balistą, takie rzeczy. Ja w ogóle nie wiem, czy ja grałem w ogóle balistą, jak byłem taki młodszy i był prime tej gry, ale nie wydaje mi się na serio, bo jakoś nie wiem. Ja pamiętam, że miałem DSR na gold level. Nie, nie miałem gold level, co ja gadam, max level, bo gold level to ja nawet nie wiedziałem, jak się wbija golda na broń, tak na serio. Bo wtedy nie umiałem czytać po angielsku, no to co, jak ja miałem odblokować coś, jak nie umiałem po angielsku, co nie? I też wczoraj właśnie spytałem, czy gracie w ogóle w starsze Call of Duty i się dowiedziałem, że nie gracie za dużo nowe Call of Duty, nowe Call of Duty, stare Call of Duty. Ja się dowiedziałem, że bardziej gracie te nowsze, no jest takie 50-50, ale i tak, i tak, kurde, prawie 50% osób zaznaczyło, że nie gra nawet w starsze gry, co? Chłop ma cheaty. Ja do tego powiem, chłop ma cheaty. No jak? No ja! No nie, no jaki to jest experience tej gry, no. Chłop chyba używa aimbota. I 50% z was nie gra w ogóle w starsze Call of Duty, takie no. Też ciężko tak powiedzieć, bo tak troszeczkę słabo to powiedziałem, no tak napisałem, się pytałem, czy w ogóle gracie w starsze Call of Duty, no bo dla niektórych to jest, nie wiem, Modern Warfare 2 z 2013, tfu, 2023, a dla niektórych to no jakieś, nie wiem, Black Ops 2, co nie? Ale no i tak, i tak, kurde, zdziwiłem się, że kurde tak mało ludzi, tak kurde, że sporo ludzi dało, że nie gra w starsze Call of Duty. Ja takie, okej, kurde, ja nie wiem, czy w Polsce w ogóle nie grają starsze Call of Duty, czy coś takiego. Nie wiem, jak nie grasz w starsze Call of Duty, takie rzeczy, możesz dać w komentarzach, czemu nie grasz w Call of Duty, może ci nie kręcą te Call of Duty, albo grasz na PS5, to może też dlatego.
Bo jak ma się PS5 albo PS4, to nie można grać. To jest właśnie najgorsze z konsolami, z PS4, PS5, że nie można grać starszy Call of Duty. Dlatego tak najbardziej kupiłem Xboxa, dlatego przez to, że miałem też pada od Xboxa. A, chłop ma God Moda, okej. Bo też mam tego pada, bo jakbym na serio nie miał tego pada i nie było to tak, wiesz, dla kontentu, to po pierwsze bym nie kupił, a po drugie to jakbym miał kupować już, to PlayStation bym kupił, bo jakoś nie wiem. Od zawsze byłem fanem PlayStation, nigdy nie byłem takim za bardzo fanem Xboxa, jakoś zawsze byłem fanem PS-a, ale jakoś wiesz, jakoś przez to, że robię content i potrzebuję takie, wiesz, konsole, żebym mógł grać na te starsze Call of Duty i takie rzeczy, no to muszę mieć dobrego pada, co nie? A wiesz, a jak ten był tańszy o wiele, bo tamten od ten DualShock 5, jakiś tam, wiesz, ten taki Pro Pad, jak to się nazywa, z tymi gałkami w tyle, to on chyba prawie 100 dolarów więcej kosztował. To takie, podziękuję sobie, już wolę się przyczaić do pada Xboxa. A, okej, gramy hijacka, okej, mi to pasuje, ja nie mam problemu z tym. Dobra, za dużo nie ma tych graczy tutaj. Jest dwie osoby, a nawet nie mogę wyjść. Zarąbiście, nie no. Cheaterzy są zarąbiści, nawet nie pozwalają mi wyjść. Dobra, no to kurde, nie wiem, bym musiał wyłączyć grę, no serio. Ja wczoraj, kurde, ja sobie pomyślałem, tak kurde, nie miałem co robić, to ja takie dobra. Ja mam słaby sleep schedule, no to ja takie dobra. Ja zazwyczaj chodzę, nie wiem, trzecia, czwarta spać, co nie? To ja takie okej. Pójdę sobie o 12, poszłem sobie leżeć o 12, zasnąłem o czwartej. Leżałem 4 godziny w łóżku, tak na serio, 4 godziny w łóżku leżałem. I kurwa tylko leżałem, kurde, próbowałem zasnąć, niewygodnie było, kurde, tutaj za zimno, tutaj za ciepło, kurde, jak zamknąłem balkonowe, to za zimno, kurde, tfu, za ciepło, jak otworzyłem, to za ciepło, kurde, no ja, i kurde, i tak, i tak, kurde, myślałem, że kurde, naprawię sobie, kurde, pójdę sobie o 12, nie wiem, tak sobie pomyślałem, kurde, nawet jak poleżę sobie godzinę, to i tak, i tak zasnę, kurde, nie wiem, o pierwszej, drugiej, max, co nie, to i tak, i tak szybciej wstanę. No i gówno, kurde, a wstałem o tej samej porze, takie 4 godziny zmarnowałem, tak <laughs> można powiedzieć, kurde. Ty, ale ja nie wiem czemu, ale te snajpienie w tej grze, na serio w Black Opsie dwójce, jest takie troszeczkę dziwne. Jakoś tak snajpisz sobie i jakoś tak, nie wiem, kiedyś zarąbiście ci te strzały idą, tak jak tutaj, pyk, pyk. Tylko tutaj hitmarker, przez to, że to jest kurde balista, balista to robi hitmarkery piękne. Ale i tak, i tak, kurde, jakoś tak, nie wiem, kiedyś mi strzela zarąbiście, kiedyś trafiam piękne strzały, co nie? Jak jeszcze, wiesz, przyzwyczajony jestem bardziej, gram sobie więcej, więcej, jestem przyzwyczajony bardziej do tej gry, to zarąbiste strzały trafiam, ale kurde, kiedyś to są problemy na serio. O, właśnie to jest to, właśnie to, co ja gadam. O! O! No nie, kurde, jakbym tamtego trafił. Jaki to był nawet spoko klip. No może to nie jest, kurde, klip, kurde, jak kiedyś robiłem. Ja grałem, kurde, codziennie w tą grę, ale i tak, i tak zarąbiste to było. Ale na serio, nie wiem czemu, ale w tych starszych Call of Duty tak się fajnie snajpi, bo jakoś porównać do tych nowszych Call of Duty, tak jak, nie wiem, wbijam na Modern Warfare trójkę, nie jest to samo. Przez to, że mi się wydaje, że ten slide canceling dużo psuje. Na serio, slide canceling w, jak to się nazywa, w nowszych Call of Duty bardzo psuje, przez to, że to jest takie, no nie wiem, jak to powiedzieć, ale psuje to, bo jak grałem sobie w Modern Warfare 2000, no nie 2019, kurde, jak grałem sobie Modern Warfare 2, tą najnowszą Modern Warfare 2, Zarąbiście się grało, fajny był movement, przez to, że gram snajperką, to nikt mi nie mógł zrobić slide canceling, takie rzeczy, że musiałem tylko chodzić celownikiem na środku, wiesz, tam gdzie mają głowę albo szyję. I wiesz, i latałem sobie perfidnie, tak, o i kurde tylko swipowałem, pam, prawo, lewo, prawo, lewo i rzadko ludzi co kucało, jak kucało, zazwyczaj skakało tam, no to wiesz, jak skoczysz, no to i tak i tak wtedy musisz dwa razy tylko ich strzelić. To jest takie, nie musisz wtedy, jak to się nazywa, zmieniać pozycję celownika, tylko wiesz, strzelasz go na początku, nie wiem, tam kurde prawie swojego private part i później kurde strzelasz go jeszcze raz, to jest kurde w chesta i zabijesz go. I właśnie to jest najgorsze, że jak zrobisz slide canceling, no to kurde, albo go trafisz w heada, albo no nie trafisz i chłop cię zabije, przez to, że kurde jak ci przyładuje tą snajperką, cik, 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 no to już deadniesz, tak na serio. I to jest takie, no słabe trochę, no serio, jakoś tak nie wiem. Slide canceling dla mnie nie powinien być w Call of Duty, wiesz, ludzie gadali, że tam wiesz, o, że slide canceling. Gadam właśnie o multiplayer, nie obchodzi mnie za bardzo Warzone, ale zawsze gadałem, w Warzone potrzebuje być slide canceling, bo slide canceling jest to potrzebne w Warzone. Warzone to jest taka gra, która trzeba mieć, jest na movement. To, wiesz, jak biegniesz sobie na środku drogi. A, okej, to jest hit marker, nice. Jak biegniesz sobie na środku drogi, potrzebujesz mieć jakąś, wiesz, no, uniknięcie. Przez to, że ja widziałem ten hejt duży na Warzona 2, nawet sam nie grałem za bardzo w Warzone'a, ale i tak i tak widziałem problem z tym, co nie? Przez to, że to mi się nie podobało, bo nie było slide canceling. I to mi się bardzo nie podobało, bo wiesz, jak ktoś ci, kurde, nie wiem, z pleców strzela, no to jesteś totalnie w dupie. Jak jesteś na środku pola albo gdzieś totalnie na środku, gdzie nie możesz się przykryć, no to jesteś totalnie dead, co nie? A jak jeszcze masz slide canceling, to jakoś może jeszcze dasz rady, co nie? Wtedy bardzo dużo ludzi chyba Dolphin Dive'a używało, jak dobrze pamiętam, nie jestem pewien, bo nie grałem w Warzona. Ale jakoś multiplayer mi niepotrzebny jest. Jakoś chyba będzie slide canceling w tym, w Black Opsie 2. Czy mi się to podoba? Nie, nie podoba mi się za bardzo to. Jak dobrze pamiętam, kurde, bo ja już nie wiem, jakoś za dużo ludzi się hypuje na tego Black Opsa 6, na serio. Zobaczymy wtedy, jak będzie, na serio Black Ops 6 wyszła już, co nie, i zobaczymy, jak to będzie w grze, bo na serio, wiesz, ludzie oceniają to, bo wiesz, bo nostalgia, takie rzeczy, wiesz, stare rzeczy, stary prestige, takie rzeczy, no wiesz, fajne to jest, że stary prestige, ale no co ci to na serio daje do życia? Prestige to jest takie, no nie wiem, ja na serio jestem tego pewien, że ja na pewno tylko wbiję jeden prestige na maksa i już nie będę tego robił, co nie? Tak mi się wydaje, na serio, że wbiję tam 55 level i już nie będzie mnie to obchodziło. Jak będą te bronie, jak to się nazywa, że jak, tak jak w Black Opsie 2, że wiesz, że bronie ci się anulują, podziękuję, tak na serio. Wbiję 55 level i już nie będę wbijał levela przez to, że no nie opłaca mi się. Jakoś może jakby było to takie, nie wiem, zarąbiste malowanie, co bym chciał mieć, takie wow, ale i tak i tak nie wbiłbym, bo i tak i tak Max Prestige to jest kurde, no troszeczkę grind jest tego, na serio, bo tam będzie Max Prestige i później 1000 level, jak dobrze pamiętam. Kurde, już nie pamiętam, za bardzo nie pamiętam, kurde, jakoś nie wiem. Tak na serio dużo ludzi się hypuje na tego Black Opsa 6, tak kurde, ale będzie fajne, będzie fajne. Nikt jeszcze nie wie, Ja zobaczę dopiero w becie, kurde, czy mi się będzie fajnie grało. Na serio to jest ciężko ocenić, że mi się będzie fajnie grało w betę, bo na serio w becie mi się zarąbiście grało w Modern Warfare trójce, a później totalnie jakoś dedła mi motywacja w Modern Warfare. Jakoś później jak wyszła oficjalnie ta gra, to jakoś tak, nie wiem, dedła mi chęć, czy jak to można powiedzieć. Później znowu zwróciła się, później znowu dedła, bo jakoś tak, wiesz, jakby był Snipers Mode, bym o wiele bardziej grał w Modern Warfare trójkę, bo jakoś, nie wiem, Sniper Mode to jest taki tryb, który na serio, kurde, powinien być permanentnie. Może to nie jest, wiesz, aż taki aktywny tryb, że wiesz, każdy gra w to, wow, kurde, ale i tak i tak, no sporo ludzi w to gra, no serio, no, może nie jesteś najlepszym graczem, ale i tak i tak, no kurde, sobie grasz, bo snajperką, nie wiem. Zarąbiste to jest to, że jak potrzebujesz jakieś wyzwanie sobie zrobić, no to wbijasz sobie na ten tryb i sobie robisz wyzwanie, co nie? Jakoś ze snajperki, jak potrzebujesz jakieś wyzwanie. To jest właśnie fajne, że wiesz, że sobie wbijasz, nie musisz się pocić, że jakiś kurde ci chłop przychodzi, no wiesz, no logiczne, że kurde przyjdzie ci jakiś gość, co jest zarąbisty ze snajperką, ale to i tak i tak łatwiej go zabić niż kurde jakiegoś gościa, co używa jakiś, nie wiem, karabinek, co nie? No tak jak tutaj, widać nawet perfidnie, że od razu kurde nie trafiłem, od razu jestem dead. Tak na serio. I ludzie gadają, że snajperki są overpower. Nienawidzę tego, jak ludzie gadają, bo snajperki są overpower na jeden strzał. Takie rzeczy, dlatego też w XDefiant na serio przestałem grać. Tak no cap, kurde, bo na serio jakoś tak, nie wiem, snajperki nie są fun, jakoś cały czas nerfią te snajperki, a jak nie nerfią te snajperki, no to są totalnie do dupy. Po drugie, kurde, są jakieś operatorzy, czy jak to można nazwać, te, no operatorzy będę to na to nazywał. Totalne do dupy, jakoś tak, kurde, nie wiem, jeden operator jest, że kurde nie zabijesz, wiesz, osobę ze snajperki na jeden strzał. Później tu jest jeden, co kurde, nie wiem, ci kurde ogień kurde wali. Tu jest takie rzeczy, tu jest takie rzeczy, nie wiem, jakoś podoba mi się koncept tej gry, bardzo mi się podoba, tak jak Valorant. Podoba mi się koncept, ale wolę CS-a, przez to, że nie ma tych żadnych gadżetów, że to jest bardziej skill, co nie, że wiesz, ja rozumiem, że wiesz, każdy woli co woli, co nie, ale ja nienawidzę, jak jest takich, powiemy, tak jak tutaj teraz jest, XDefiant i Call of Duty, że w Call of Duty jest takie coś, że wiesz, że jest pusto, wiesz, tylko, no skill to ciężko powiedzieć, ale no jak porównamy do starszych Call of Duty. Był tam skill i Connection Network, to był tylko basowany, wiesz, lobbies, co nie? A teraz jest takie coś, że wiesz, no skill based matchmaking, to ciężko porównać, ale XDefiant to jest takie coś, że no skill based matchmaking, zarąbiste to jest, bo wiesz, no skill based matchmaking, no to skill based matchmaking, że wiesz, to jest tak jak kiedyś na network grają. No i to jest to, i później te gadżety, bardzo psują te gadżety, że wiesz, że nie wiem, z dupy jakiś ogień ci wysuwa, kurde, jakiś boble ma, co kurde nie możesz go trafić przez to, no strzelić przez to, nie zadaje mu obrażenia, on może, to jest takie, troszeczkę mogę zagrać, nie będę gadał, że nie mogę grać w tą grę, jakoś troszeczkę mogę, ale już wolę na serio w Black Opsa, tfu, w Call of Duty zagrać niż kurde na serio jakieś Bo jak mi wyskakują jakieś kulki, nie, na serio ja byłem dużym hejterem Black Opsa trójki, ale jak teraz mogę porównać, żeby są takie XDefiant gadżety, że kurde bobla z dupy, wolę już kurde Black Opsa trójkę, bo jakoś kiedyś nienawidziałem, że to były jetpacki, teraz jakby dodali jetpacki, nie miał totalnie z tym problemu, totalnie nie miał z tym problemu, nawet ja bym się cieszył, żeby było coś nowego, może bardziej bym miał problemy z tym, że wiesz, że jestem snajperem, no to by było dla mnie o wiele ciężej z snajperką grać, bo wiesz, by ludzie latali jak powaleni. Ale dałoby się na pewno przyczaić, może bym był nawet lepszy. I no, jak chcecie więcej widzieć takich kontentów, wiesz, takich chillowych, takie rzeczy, to dajcie lajka, dajcie suba, bo jestem bardzo blisko 500 subów. I no, trzymajcie się, buziaczki, pa pa!